Rakowa sen o Warszawie trwa w najlepsze. Historia pisze się na naszych oczach. Raków Częstochowa wygrywa z Legią Warszawa 2-1 i awansuje do półfinału Totolotek Pucharu Polski. W studiu Radia Fon Krzysztof Kołaczyk, wiceprezes Czerwono-Niebieskich. Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
I oczywiście Mariusz Rajek.
Witam również.
Taki spontaniczny FON'ball, no ale dzisiaj trzeba mówić o tym wydarzeniu, trzeba mówić o tym meczu, trzeba mówić o tym sukcesie, bo to jest ogromny sukces Rakowa Częstochowa. Dzisiaj w studiu gość, który no, przeżył z Rakowem tak naprawdę wszystko. Ja już nie chcę wracać do tych sytuacji złych sprzed kilku lat. Cieszmy się tym, co jest teraz i no i właśnie dla osób, które są od wielu lat w tym projekcie, które musiały przeżyć te trudne chwile, no to, co się dzieje teraz, to jest chyba jakaś bajka, jakiś sen.
Ja tylko dodam, że chyba nie można sobie było na dzisiaj do Fonbala wymarzyć lepszego gościa niż Krzysztofa Kołaczyka, który był z Rakowem w tych czasach czwartoligowych, pamięta trudne momenty i który dziś jest z Rakowem w miejscu, z którego po prostu może czuć wielką dumę, satysfakcję.
Prosimy, teraz Krzysztof,
I teraz ja,
I teraz
teraz ty.
i teraz ja.
nie wiesz, co powiedzieć. <laughs>
Znaczy powiem tak, jestem mega, mega wzruszony. Przyjmuję wiele gratulacji od wczoraj, dzisiaj cały czas i z reguły krótko odpisuję. Dziękuję bardzo i oby ten sen trwał dalej. Także no, to się nie da opisać. Bym musiał tu trochę popowiadać i iść wstecz w te czasy, gdzie wykopywaliśmy ten klub spod mega, mega dołka i tutaj trzeba jakby wrócić troszeczkę w tamte czasy i podziękować tym ludziom, których dzisiaj nie ma w tym klubie, a wtedy te 10, 9, 8 lat temu w tym najtrudniejszym momencie byli przy tym klubie i nie pozwolili, żeby ten klub zleciał jeszcze niżej, a kto wie, co by jeszcze się stało. Także udało się, ja im bardzo dziękuję, tym właśnie osobom, których nie ma, a ten sukces też trzeba, te osoby też się pod tym sukcesem podpisują i za to im trzeba podziękować. Dzisiaj jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Myślę, że wszyscy w klubie, począwszy od zawodników, sztabu trenerskiego i tych, co są w biurach, w pokojach pozamykani, czy w terenie pracują, wszyscy wiedzą, co w tym klubie mają robić. Już od jakiegoś czasu Michał Świerczewski, właściciel X-Komu, prezes tutaj, pokazał nam kierunek i w jaki sposób do tego trzeba dążyć, jak trzeba się angażować w ten klub i jak trzeba po prostu robić swoją robotę i jak najlepiej się tylko potrafi. Ja nigdy, jeśli za coś się brałem, nie umiałem tego robić po łebkach, więc gdzieś w tym stałym projekcie znalazłem swoje miejsce, robię to, co robię, ale staram się robić najlepiej. Dzisiaj jest to sen, który mam nadzieję, że będzie trwał Myślę, że zasłużyliśmy na to zwycięstwo. Pokazaliśmy całą jesienią, mądrością drużyny, sztabu szkoleniowego, bo myślę, że to jest mega ważne. Forma tak, dobieranie zawodników, praca trenerska, przygotowanie fizyczne, ale mentalne. Nas się cały czas chwali. Przecież od jakiegoś czasu, jak tu nawet z wami rozmawiam, panowie, to cały czas są pozytywne, chwalenie się. Teraz to już w ogóle kapitalnie działa ten taki filtr mentalny, sztab szkoleniowy, zawodnicy. Dalej swoje, dalej najbliższy mecz, bo jest najważniejszy. Nie, cieszmy się tym, co było. Nie, odcinamy dalej później i robimy swoje dalej. Dla mnie jest to mega ważne i mega, mega jakby doszliśmy do niemalże perfekcji tego, że potrafimy się wyciszyć, cieszyć się w pewnym momencie, wyciszyć i dalej robić swoje. I myślę, że to jest jakby taki klucz do tego, że ta drużyna dalej robi postępy i z tego się bardzo cieszę.
Krzysztof, ale jedno musisz nam zdradzić. Co wczoraj na meczu mówił prezes PZPN-u Zbigniew Boniek, bo wiedzieliśmy, że był na spotkaniu, nawet nerwowo zapalił papierosa na początku drugiej połowy, więc może też przeżywał, może był za Rakowem, no bo to jest też piękna historia. Zawsze, kiedy ta drużyna z niższej ligi gdzieś tam się przebija na tą fazę już półfinałową, to są zawsze fajne historie, nawet dla neutralnego kibica, ale przyznam szczerze, trzeba by to sprawdzić w statystykach, ale nie wydaje mi się, aby jakakolwiek drużyna z niższej ligi niż Ekstraklasa zaszła tak daleko, pokonując po drodze i Lecha, i Legię, czyli dwie te najbardziej czołowe drużyny. To jest coś naprawdę unikatowego, co może nam się już nigdy nie powtórzyć.
Ja powiem tak, akurat nie miałem przyjemności wczoraj porozmawiać z prezesem Bońkiem, no ale no nie miałem, ale wiem, że ogólnie był zadowolony z meczu, z organizacji, z wszystkiego. No wiadomo, też niekoniecznie był zadowolony mimo wszystko z tego, gdzie gramy, tak, z tego obiektu, natomiast doceniał organizację, że to wszystko umieliśmy dźwignąć, no i gratulował nam oczywiście tego sukcesu uczciwie i zasłużenie zapracowanego.
No właśnie, Mariusz, bo do ciebie mam takie pytanie, ty już też o tym wspomniałeś. Tutaj nic nie wydarzyło się przypadkowo. Ja oddzielę jakby Fortuna pierwszą ligę od Pucharu Polski, no ale Raków, tak jak wspomniałeś, wyeliminował Lecha Poznań, teraz Legię i to nie są mecze, gdzie Raków fuksem strzela bramkę, a potem jest obrona Częstochowy, tylko to jest mecz w przypadku spotkania z Lechem Poznań, gdzie Raków ma pod kontrolą praktycznie całe spotkanie, pełne 90 minut. No a teraz z Legią dwie, tak wspomniałeś w dogrywce, dwie wyrównane drużyny, tylko że trzeba pamiętać tą dysproporcję i te różnice, że Legia jednak walczy o Mistrzostwo Polski w Ekstraklasie, a Raków cały czas o awans do tej Ekstraklasy.
Przede wszystkim powiedzmy, że to nie był taki mecz jak z Lechem, bo tam jednak Raków zdominował drużynę z Poznania. Tam po prostu była taka supremacja, która obnażyła Lecha. Zresztą trener Dżurdżewicz wtedy przypłacił to posadą. Tutaj tak nie powiemy, no bo to był mecz dwóch wyrównanych drużyn. To też nie możemy powiedzieć, że Legia sobie nie stworzyła żadnych sytuacji, że nie prowadziła momentami gry.
No gdyby Legia strzeliła bramkę w dogrywce, wygraby 2-1, byłby niedosyt, ale myślę, że
Był taki moment, kiedy Raków miał ciężko. Nawet nie w dogrywce, ale ja sobie to tak odnotowałem między mniej więcej 53 a 68 minutą. Cztery dobre okazje Legii.
Wtedy Raków to przetrzymał, nie wpadło, już wiedziałem, że teraz powinno być dobrze, że teraz należy czekać na taki moment. No, pochwalę się, że przeczuwałem, że nie tylko Raków awansuje, ale że nie będzie rzutów karnych. Ja mówiłem, że tych karnych nie będzie, że ta dogrywka zadecyduje, że Raków strzeli bramkę. Szymon może potwierdzić moje słowa?
No właśnie się zastanawiam, bo już nie pamiętam z tych wszystkich emocji, czy tam nie...
To porozmawiamy po magazynie.
Czy nie mówiłeś o jakichś rzutach karnych, ale Raków walczył do samego końca, żeby tych karnych uniknąć, szukał swoich okazji. Tak jak Legia, no szczęście gdzieś tam uśmiechnęło się do Rakowa, ale Raków na to szczęście zapracował.
Całkowicie. Jeszcze jedna tylko taka myśl. Ja wiem, że Krzysztofowi może być tutaj niezręcznie o tym mówić i to w pełni rozumiemy. Spokojnie, to nie temat stadionu. Chodzi też o słabość ekstraklasy, słabość polskiej piłki, bo to też trzeba pokazać. No, Legia Warszawa jest drużyną z ogromnym budżetem. Ja w tej chwili, nie wiem, 176 milionów złotych, mniej więcej to jest chyba gdzieś w tych kwotach. Drużyna, która rokrocznie sięga po mistrzostwo, w jakim stylu to już inna sprawa, a później odpada z mistrzami Mołdawii, z mistrzami Luksemburga. No i przyjechała.
Czy trener Marek Papszun sam powiedział, że Legia to jest największy potencjał, jeśli chodzi o piłkarzy w Polsce.
Większego w Polsce nie ma. No i to jest niestety dramat polskiego futbolu. Ja liczę i to naprawdę nie są słowa gdzieś tam rzucane jako patos gdzieś tam na wiatr, że Raków po prostu zrobi porządek z tą ekstraklasą, że Raków wejdzie i na tyle tam zamiesza, że będzie drużyną, która będzie nas w stanie reprezentować być może też w Europie. Wiem, że dzisiaj to brzmi abstrakcyjnie, ale kiedy, tak jak Krzysztof wspominał o czasach, kiedy Raków był wyciągany, to wygrana z Legią też brzmiałaby abstrakcyjnie, także
Ale no właśnie, pewne rzeczy jeszcze też niedawno brzmiały abstrakcyjnie, tutaj mamy to w rzeczywistości.
No i zobaczcie, znów mówimy, zrobimy porządek w ekstraklasie i tak dalej, i tak dalej. To wszystko musimy dźwignąć, żeby nie zwariować, tak? Ja myślę, że u nas się dlatego tak,
w Rakowie jest raczej spokój. Nikt tutaj nie dmucha balonika, także to może my, jako dziennikarze.
no macie prawo to robić, od tego jesteście, natomiast my mamy robić dalej my swoje znowu.
Trochę musimy.
I mi się wydaje, że u nas jest ten mega plus, że u nas jakby jest czas na pewne rzeczy, na pewne projekty. Mnie się wydaje, że w polskiej piłce wszyscy chcą szybko zrobić coś. Pół roku, rok, dwa.
Raków jest tak strasznie niepolski, że to jest aż piękne.
My się uczyliśmy na początku, pan Michał przyszedł, też się uczył piłki nożnej, sportu. My wszyscy nabieraliśmy doświadczenia. Dzisiaj od jakiegoś pewnego czasu wiemy, że każdy projekt musi mieć swój czas realizacji. Trzeba cierpliwości. Nie wolno się spieszyć i szybkich decyzji jakichś tam podejmować. Oczywiście mylimy się nieraz, ale to musi być sprawdzone raz, drugi, trzeci, pomyłka, odchodzimy od tego, czy to zawodnika, czy innej, jakiegoś tam innego projektu w klubie. Ale u nas jest czas. Wiemy, że Marek też miał moment taki, gdzie Papszun, gdzie drużyna zatrzymała się tam chwilkę, gdzieś się potknęła, tam 5 meczy, 4 porażki, bodajże remis, coś tam było. Zachowaliśmy spokój, cierpliwość, wiedzieliśmy, że potencjał trenera tej drużyny jest, akurat przyszedł moment taki spokojnie. Tak samo z zawodnikami, którzy przychodzili. No nie wszyscy od razu odpalili, tak? Trzeba było czasu, cierpliwości i tego się nauczyliśmy. Myślę, że to jest taki mega, mega nasz skarb, tak? Że chyba podejmując jakieś decyzje do projektu, Musimy wiedzieć, że trzeba dać czas temu projektowi, żeby on jakby nabrał mocy i żeby za szybko nie podjąć decyzji. I to wydaje mi się, przykład rozmawialiśmy Bartla, tak? No wydawało nam się początek mega, pierwszy mecz, później zgasł, nie było.
Piłkarz, który jeszcze niedawno grał w Lidze Europy właśnie.
Tak, i pierwszy mecz super i później zgasł jakby troszeczkę, o to nie tak, tak.
Może niedługo zagrać.
My wiemy, że to jest potencjał tego chłopaka i teraz słyszymy, tu rozmawiamy, co wejdzie, to asysta, asysta, widać tą moc. No bo dostał czas, tak? I oby rywalizował, oby jak najszybciej zdobył pierwszy skład, żeby wyszedł w pierwszym składzie, jak najbardziej mu życzę i każdemu z tych chłopaków. Także my znamy potencjał tych zawodników i z czasem gdzieś, okej, te zmiany, rotacje będą, ale musi być czas. I u nas w klubie myślę, że mądrze, spokojnie patrzymy na to i to pozwala nam robić ten kolejny krok do przodu.
Ale właśnie mówisz o czasie, Krzysztof, mówisz o projekcie długofalowym, ale nie masz takiego wrażenia, że ten projekt w ostatnim czasie przyspieszył wcześniej niż zakładano, niż się spodziewano?
No nie ukrywam, że no na pewno nie spodziewaliśmy się, że tak, no, ale to jest
Ale tego się nie da też wyhamować. No nie wolno nawet w sporcie.
Absolutnie.
wniosek, że chyba idziemy dobrą drogą, tak? Tak mi się wydaje, tylko że wiadomo, przyspieszamy, a jeśli doczekamy się awansu, bo tak jak mówię, jeszcze pokora, spokój, to jeszcze jest 11 meczy i tu trzeba zachować spokój. Ja wiem, że ktoś powie tyle przewagi, jesteśmy w sztosie, Legii nie ma, Lecha nie ma. Wiem, to jest sport, to jest piłka. Nic tak nie uczy pokory jak właśnie piłka nożna przede wszystkim. I uważam, że jak awansujemy, no to tam będzie weryfikacja znowuż, tak? Czyli my musimy już myśleć <clears throat> jakby nie tylko o awansie, o tym najbliższym kroku, który mamy zrobić, tylko co później. I znowuż ten projekt długoterminowy, krótkoterminowy, tych projektów jest cały czas w klubie masy i jeśli będziemy to wszystko widzieć i odpowiednio do tego podchodzić, to mam nadzieję, że będzie tak jak w pierwszej lidze. W drugiej lidze nauczyło nas życie, mieliśmy możliwość raz, baraże odpadliśmy, drugi raz czegoś brakło. Nie byliśmy gotowi. W trzecim roku awansowaliśmy, okazało się, że jesteśmy silną drużyną w pierwszej lidze w pierwszym sezonie, a w drugim jest co jest. Czyli wniosek z tego, że wyciągać wnioski, uczyć się i teraz musimy szybko, jeszcze, bo nam czas trochę przyspieszył, szybko wyciągać wnioski, uczyć się, że jeśli będzie ten awans, to nie tylko awansować i później zobaczymy, co będzie, tylko mamy być silną drużyną, tak? I o tym trzeba myśleć.
Przedwstępna weryfikacja myślę, że już się odbyła i to zakończona ogromnym sukcesem. Nawet nie wiem, czy słowo przedwstępna jest właśnie dobrym.
Ja myślę, że już wstępna. Kiedyś była przedwstępna runda Pucharu Polski, było coś takiego. Raków tam lubił odpadać, ale dziś są czasy, kiedy Raków rządzi tym pucharem.
Lubił, także zgadza się, ale właśnie też chciałem, Mariusz, zauważyć, że już teraz Raków pokazuje, że z tymi drużynami można wygrywać i to, co gdzieś tam wspominałem, to nie są przypadki, tylko to jest to wszystko.
Prowadzić grę, ja myślę, że to jest tutaj też to kluczowe. Wygrywać można, ale Raków prowadzi grę z Lechem, prowadzi grę z Legią. To jest
Tak, i teraz właśnie chciałem Wrócić do takiej naszej krótkiej rozmowy wczoraj podczas transmisji, podczas meczu. Ta intensywność, bo inna jest ta intensywność w tych spotkaniach z Lechem czy z Legią pod względem mentalnym, pod względem fizycznym, niż jednak w tej Fortuna pierwszej lidze, gdzie Raków może grać spokojniej, bo drużyny nie atakują aż tak, próbują gdzieś tam grać pressingiem, ale nie tak wysoko, jak grała chociażby wczoraj Legia, bo momentami nasi defensorzy mieli problem, żeby wyprowadzić piłkę, co jednak na boiskach pierwszej ligi rzadziej się zdarza.
Rzadziej się zdarza. Krzysztof gościem jest, a mało mówi, za chwilę oddamy głos, ale ja uważam, że w pierwszej lidze też jest dużo fajnych drużyn, które naprawdę grają dobrą piłkę.
I ja zaraz się wtrącę, ale proszę.
ŁKS Łódź, Stal Mielec, Podbeskidzie. Ja pamiętam, że to były naprawdę niezłe mecze.
Absolutnie się z tym nie kłócę.
A jeszcze jedna tylko taka rzecz. Lech, Legia, moim zdaniem, to powtarzam od lat, przereklamowane klubiki na literkę L, klubiki, złośliwość w stosunku budżetu do jakości piłkarskiej. No jest jeszcze szansa, że jeden klub na L zawita, może w półfinale, może w finale. Ja myślę, że to będzie ostateczna weryfikacja Rakowa, bo wtedy Raków ma na rozkładzie całą czołówkę Ekstraklasy. Z całym szacunkiem, ale drużyny od 9, 10 w dół w Ekstraklasie, ja zaryzykuję, że one są gorsze od tych czołowych w pierwszej lidze, także Raków ma pełen przegląd pola, pełen przegląd kadr.
Ja bym chciał wrócić do tego prowadzenia gry, co tutaj było poruszone. Chciałbym tu jakby pochwalić naszą drużynę za konsekwencje. My gramy cały czas swoje, przynajmniej staramy się grać. W sporcie, w tej piłce nożnej, no nie jest to łatwe, bo jest druga strona, przeciwnik, który zna cię, analizuje i wszystko robi, żeby nie pozwolić ci grać tego, co ty lubisz. W pierwszej lidze nam to fajnie wychodziło i myślę, że wychodzi, raz lepiej, raz gorzej, ale jednak wychodzi. Tu w pucharze z Lechem byliśmy w mega sztosie, jak to się mówi. Złapaliśmy dobry moment. Lech był jednak pod formą, bo ja uważam, że to jest solidna bardzo drużyna, ale gdzieś i Lech nam pozwolił grać swoje i tam narzuciliśmy ten styl swój i naprawdę była różnica, bo twierdzę, że naprawdę zdecydowanie wygraliśmy z Lechem. Wczoraj z Legią jednak było widać, że trudniej nam jest to prowadzić tą swoją grę. Aczkolwiek chcę pochwalić, że cały czas wracaliśmy do tego i próbowaliśmy robić swoje. Nie rozbili nas. Był ten moment między 50 którymś a 60 którymś, że troszkę tam paniki, troszkę nas zdominowali. Tak jakby się lekko to rozsypało, ale to jest sztuka, że w tym wszystkim zachowaliśmy spokój, poskładaliśmy i znowuż wróciliśmy i my znów przetrzymywaliśmy piłkę, budowaliśmy od tyłu, staraliśmy się utrzymywać piłkę. Druga bramka, kapitalna rzecz, świadomość chłopaków, utrzymywanie się przy piłce, naszykowana Legia na wrzutkę, a my nie, szacunek. Mieliśmy większą ilość zawodników tu właśnie przy rzucie wolnym, pograliśmy, Bart 1 na 1, pięknie, pięknie dorzucił i druga bramka.
Chwała dla drużyny, bo cały czas konsekwentnie realizuje to, co z trenerem sobie narzucili, co ćwiczą i to jest taki, pomału się wypracował taki styl Rakowa, bo o tym wszyscy mówią. I tak jak mówimy, w Ekstraklasie no będzie trudniej, nie oszukujmy się, jeśli, daj Boziu, awansujemy. No, ale, bo to już pokazują mecze, tak, tu z Legią, nie będzie tak łatwo prowadzić tę grę i chłopaki o tym wiedzą i muszą jeszcze szybciej analizować, szybsza reakcja, szybsze, lepsze podania i tak dalej. Także będzie ten poziom podniesiony do góry. Dzisiaj robimy to fajnie, cieszę się i za tą mądrość wczoraj w tym meczu naprawdę wielki szacunek, bo myślę, że zdaliśmy mega, mega egzamin, aczkolwiek wiem, że było sytuacji wiele, gdzie mogliśmy dużo lepiej też zagrać. Także ten potencjał i te rezerwy jeszcze mimo wszystko we wczorajszym meczu były.
Ale ta siła jest widoczna. Wydaje mi się, że Legia odrobiła pracę domową w niektórych, chociażby stałych fragmentach gry, gdzie tam próbowali pilnować Tomasa Petraska, ale on i tak, gdyby kilka razy troszkę lepiej dołożył głowę do piłki, to mógł się wpisać na listę strzelców. No i właśnie nawet ja, kiedy ta bramka padła, myślałem, że Tomasz Petrasek, bo jak ktoś strzela bramkę w Rakowie głową, to zazwyczaj wydaje się, że jest to Tomek Petrasek. Zresztą speaker też podał na początku taką informację. Były ogromne emocje. Ty, Krzysztof, wczoraj właśnie nie siedziałeś, biegałeś po tym stadionie, skakałeś i taki piękny obrazek.
Po jednej bramce nawet się cieszyliśmy razem.
Właśnie chciałem powiedzieć, piękny obrazek na samym początku.
<laughs> Nie zwróciłem uwagi.
Dzięki.
Z tych emocji pewnych rzeczy się po prostu nie pamięta, bo ja też do końca nie pamiętam naszych pewnych rozmów w czasie tego meczu.
A nie. Tak, tak.
Piotrek Malinowski wpisał się na listę strzelców w czwartej minucie i właśnie wtedy, Krzysztof, rzuciłeś się na Mariusza.
Tak. Przypomniałem sobie.
To naprawdę,
<laughs> Tak było.
Nie wiem, co powiedzieć.
no, <laughs>
<laughs>
Znaczy no były.
te emocje były naprawdę fantastyczne, niesamowite.
No, emocje były od początku, z samego początku, już ileś godzin przed meczem, tak, przygotowanie tego wszystkiego. No i później już sam moment, dla mnie mecz się zaczął od momentu pierwszego kibica, który czekał za bramą, chciał wejść, bo logistycznie tutaj też trzeba powiedzieć, było mega przedsięwzięcie do zrealizowania. Komplet widzów na trybunach, wiele samochodów, wielu gości z Warszawy, z Poznania, z Wrocławia, także i to znamienitych gości, także tu musieliśmy zdać egzamin organizacyjnie i tutaj wielkie słowa pochwały i podziękowania dla wszystkich właśnie ze sztabu tutaj klubowego, którzy w organizacji zdali egzamin i wywiązali się z wszystkich swoich takich zadań, no bo myślę, że pierwszy raz, co byłem mega zaskoczony, bo akurat byłem przed bramą, tam troszkę regulowałem tymi wjazdami tych VIP-ów gości, bo też mamy parking, jaki mamy i mieliśmy ustalone, kto wjeżdża, kto nie, także żeby to płynnie szło, myślę, że szło i udało nam się. Jeśli ktoś gdzieś tam coś nie wjechał, coś, to proszę o wyrozumiałość i przepraszam, ale taka była konieczność w tym dniu. Natomiast to, co się spotkałem wczoraj, byłem mega zadowolony. Około 10 minut przed meczem było praktycznie pusto przed bramami.
Pojedyncze osoby jeszcze wchodziły.
Kibice dostosowali się do tych próśb klubu.
Tak, i dziękuję bardzo, że kibice przyszli już 2 godziny przed, zaczęli wchodzić. Bardzo każdy sobie fajnie zajął miejsce i mógł od początku oglądać mecz. Ja byłem w szoku, bo ja też praktycznie za 7 chyba była 18. Poszedłem spokojnie na trybuny, żeby też oglądać mecz, a z reguły, tak jak widzieliśmy nieraz 15, 20 po, czy tam nawet pół godziny, jak już mecz trwał, jeszcze niektórzy kibice wchodzili na jakieś mecze nasze ligowe, czy gdzie były takie też z większą frekwencją. Także wczoraj był to taki podwójny sukces organizacyjny i sportowy.
Ja myślę, że też wielkie przeżycie dla większości piłkarzy, bowiem rzadko się zdarza, żeby piłkarze Rakowa, którzy wybiegają na rozgrzewkę, już na dzień dobry zostali przywitani wielkimi, gromkimi brawami, od razu głośny doping. To zazwyczaj gdzieś zaczynało, wchodziło na takie odpowiednie tory od pierwszego gwizdka. Tutaj już na rozgrzewce. Myślę, że dla nich też to fantastyczna chwila. Myślę, że jeszcze będzie czas, żeby z piłkarzami na ten temat porozmawiać.
Czuć było wielką piłkę wczoraj w Częstochowie, czuć było głód tej piłki. No i tak jak bardzo fajnie powiedział trener Papszun przed spotkaniem, to jest święto, to jest wielkie wydarzenie, mecz z Legią, ale możemy mieć takie święto co tydzień, możemy mieć takie święto co kolejkę, tylko ktoś musi się postarać, żeby po prostu było na czym to święto robić.
I jeszcze można, Mariusz, tutaj chyba dodać, że ten sukces ty też odczułeś dzisiaj rano, jeżdżąc po kioskach.
Tak, miałem opowiedzieć właśnie jeszcze tą historię, która mnie nawet trochę zdenerwowała, ale też wyciągając z niej coś pozytywnego, chcieliśmy zrobić dzisiaj taki mini przegląd prasy sportowej o Rakowie Częstochowa, gdzie na pewno jest temu poświęcone dużo miejsca. Odwiedziłem przy 9. kiosku, się poddałem. Pani powiedziała, że Raków wczoraj wygrał z Legią, a pan jest niepoważny, że pan o 10 chce kupić gazetę.
<laughs> No i oby tak było zawsze.
Oby tak było zawsze.
<laughs>
Cieszymy się. Jedyne, jakie pytanie mogę zadać, chociaż myślę, że jest retoryczne i znam odpowiedź wymijającą. Na kogo chcecie trafić w półfinale?
Ja myślę, że dzisiaj po tym wszystkim, co się już wydarzyło, tak szczerze mówię, no, na kogo trafimy, to trafimy, mamy zrobić swoje. Czyli drużyna znów musi podejść do tego meczu kolejnego, jak do każdego następnego i ja
A ja się z tym zupełnie tutaj nie zgodzę z Krzysztofem.
Mariusz ma swoje marzenie
wiem, będziemy, ja
Ja chcę, żebyśmy
półfinałowe.
wiem,
trafili na taką drabinkę, że ewentualnie przegrywając finał, na przykład z Lechią, która będzie mistrzem Polski, jako finalista też gramy w Lidze Europy.
ja bym powiedział.
Czyli Puszcza Niepołomice.
Ja myślę, niech to los gdzieś tam czuwa nad tym wszystkim, jakie będzie losowanie, takie będzie, my mamy robić dalej swoje.
Pokonaliśmy Lecha, pokonaliśmy Legię, no to faktycznie tak można też było usłyszeć wczoraj po meczu. Nie boimy się nikogo, tak mówią piłkarze, tak mówi sztab.
Ale zobaczcie, jak to się układało. Na początku była Wiktoria Sulejówek z niższej ligi, później przyjechał Lech, później pojechaliśmy do Suwałk, przyjechała Legia, no to czas na wyjazd. A żeby był wyjazd, no to tylko Puszcza. Oczywiście, jeżeli dzisiaj da radę z Miedzią Legnica, bo to spotkanie dopiero dzisiaj uzupełni stawkę półfinalistów.
Ale widzicie, i już leciutko układamy sobie jakieś, wiadomo, że aby do finału to sobie szukamy słabszego. Ja nie wiem, czy Puszcza jest słabsza od Jagiellonii dzisiaj, czy przegra i kto będzie trudniejszym przeciwnikiem.
To jest jeden mecz.
Ja nie wiem, to jest jeden mecz, dlatego panowie, niech będzie...
Ja się nie pogniewam na Puszczę w finale.
Niech będzie losowanie, my mamy zrobić swoje, powtarzam.
No więc czekamy, nie możemy się doczekać, a dzisiaj cały czas jeszcze się cieszymy. Krzysztof, pewnie dzisiaj mnóstwo jeszcze telefonów i SMS-ów z gratulacjami.
No odbieram cały czas, za wszystkie bardzo serdecznie dziękuję. Ale ja mówię, niech ten sen trwa dalej i cieszmy się tą chwilą.
Możesz tak odpowiadać w SMS-ach, że <laughs> odpowiadasz na nie, odpowiedziałeś na wszystkie dzisiaj w Radiu Fon. Dziękujemy bardzo, że mimo właśnie tej radości, jeszcze tej euforii znalazłeś te kilkanaście minut dla nas. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo i przepraszam za głos, ale to jest wynik wczorajszych emocji.
No my też trochę wczoraj pokrzyczeliśmy. Ja akurat miałem to szczęście, że dwie bramki Rakowa mogłem skomentować.
A tą Kucharczyka ja miałem, tak? <laughs>
No to, że tak powiem, znamy rozstrzygnięcie, <laughs> kto tutaj przyniósł komu szczęście.
Jeszcze tylko powiedzmy może, że w niedzielę wracamy do ligi. Termalica Bruk-Bet Nieciecza w Częstochowie.
No właśnie, bo to jeszcze liga.
Zapraszamy na stadion, a kto nie może, to słucha Radio Fon.
Dokładnie tak, jesteśmy na wszystkich meczach. Dziś to już wszystko. Raz jeszcze Krzysztof Kołaczyk, Mariusz Rajek, Szymon Sobol. Przypominamy, choć nie trzeba, Raków Częstochowa w półfinale Pucharu Polski po wyeliminowaniu warszawskiej Legii.